Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Wczoraj obchodziliśmy pamiątkę narodzin Zbawiciela, narodzin Wiecznego Króla, a dzisiaj czcimy pamiątkę narodzin dla nieba Jego męczennika. Dzisiaj narodziny, wczoraj narodziny, a dzisiaj można powiedzieć śmierć. Ale katolik powinien powiedzieć inaczej. Wczoraj narodziny dla ludzkości, wczoraj narodziny dla ziemi, a dzisiaj narodziny dla nieba. Śmierć jest bramą, przez którą każdy musi przejść, żeby wejść do życia prawdziwego. Tam, gdzie złodziej nie kradnie, gdzie mól nie psuje i gdzie się nic nie niszczy. Ziemia jest darem Bożym, jest piękna, ale w mgnienia oka może zniknąć. Ponieważ to, co materialne, wszystko w mgnieniu oka może zostać starte. Nawet człowiek, dysponując różnego rodzaju bronią czy zasobami intelektualnymi, może sprawdzić, że to, co dzisiaj znamy, jutro za godzinę może przestać istnieć. Bo jeżeli nie będzie prądu, nie będzie banków, nie będzie sklepów, nie będzie produktów, które kupujemy, żeby żyć i żeby przetrwać, to kto tutaj, siedząc w tej kaplicy, byłby w stanie wyprodukować zapałki, żeby rozniecić ogień, żeby coś ugotować albo się ogrzać? Jesteśmy bezradni na tej ziemi, bo wystarczy rzeczywiście niewiele, żeby to, co dzisiaj znamy, przestało istnieć. Dlatego, kochani, ten świat, chociaż jest darem Bożym, jest piękny, jest tylko stanem przejściowym. I to dlatego każdy z nas czeka na tę scenę, o której dzisiaj słyszymy w Ewangelii, gdzie Szczepan widzi niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Ojca. Każdy katolik czeka właśnie na tę samą chwilę, ażeby ujrzeć na łożu śmierci naszej własnej niebo otwarte i Syna Człowieczego stojącego po prawicy Ojca. Na każdego ten dzień przyjdzie, bez wyjątku. I dlatego naszym zadaniem jest dobrze na ten dzień się przygotować. Ale będziemy też, kochani, doświadczani, tak jak doświadczany był przecież święty Szczepan. Zwróćcie uwagę na jedną ciekawą rzecz, być może nawet i więcej.
Tak jak podają Dzieje Apostolskie, Szczepan rozprawiał z uczonymi. Szczepan prawdopodobnie wywodził się ze środowiska greckiego i dlatego nie bez przyczyny też są wymieniane te ludy, ponieważ święty Szczepan rozmawiał i rozprawiał, uprawiał dysputy teologiczne z Żydami pochodzenia hellenistycznego, greckiego. I zobaczcie, że wszyscy byli tak zasłuchani i zdziwieni tym, co on mówi, że nikt nie był w stanie podważyć tego, co on mówi. A święty Szczepan wykazywał, że to Jezus Chrystus jest Mesjaszem, jest Bogiem, wyście Go ukrzyżowali. Wyjaśnia to na podstawie Pisma Świętego, na podstawie Tory, na podstawie psalmów, proroków Starego Testamentu, którego każdy Żyd znał od, można powiedzieć, od kolebki. I wszystkie te teksty zapowiadające Mesjasza. I on ukazywał, jak rzeczywiście wszystkie one wypełniają się w osobie Jezusa Chrystusa. I nikt nie był w stanie ze słuchających podważyć tego, co mówił Stefan. Nawet wręcz przeciwnie, byli zdumieni tym, co on mówi. Nie mieli żadnych argumentów przeciw. Jak świat postępuje z tymi, na których pytania nie potrafi odpowiedzieć? Niszczy się ich. Zabija się ich. Żeby oni nas nie zawstydzali i nie podważali naszego dotychczasowego życia. Żeby nie burzyli tego, co dotychczas mamy. Ile razy ja się też spotkałem z agresją od innych księży. Nie fizyczną, ale jakąś słowną, jakimś wykluczeniem, ponieważ nikt nie był w stanie odpowiedzieć na pytania, które ja zadawałem. O teologię, o Kościół, o liturgię, wykazując pewne nieprawidłowości, pewne błędy, pewne niedorzeczności, pewne paradoksy. I za każdym razem nerwowa była atmosfera, ponieważ nikt nie był w stanie odpowiedzieć na to, co mówię, wytłumaczyć tego. Mówię, jesteś księdzem katolickim, studiowałeś w Rzymie, to powiedz mi, dlaczego w Nowej Mszy Świętej klęka się po odśpiewaniu Baranku Bożym? Nigdy nikt nie był w stanie odpowiedzieć na te pytania. A dlaczego nie każe się rozkładać rąk przed wami na Ewangelię? Nikt nie jest w stanie odpowiedzieć na te pytania. Ale odpowiedzią jest zawsze taka odpowiedź, jaka spotyka Szczepana.
I wy również, dyskutując na różne tematy teologiczne, wykazując pewne paradoksy, paradoksy świata, filozofii, prawa czy liturgii, spotykacie się z agresją, ponieważ ktoś już się czuje, już się grunt pod nogami komuś wali, ponieważ nie jest w stanie sprostać temu, o czym mówimy, nie jest w stanie odpowiedzieć. Wie podświadomie, że mamy rację, ale on by musiał rzeczywiście zburzyć cały swój dotychczasowy światopogląd, żeby rzeczywiście od nowa zacząć budować tak, jak trzeba. A niestety większości na to nie stać, ponieważ nie mają tyle siły i odwagi. Ponieważ trzeba stanąć, można powiedzieć, kontra przeciwko światu, przeciwko większości. I święty Szczepan bezradny również stanął kontra przeciw wielkim tego świata, wykazując im ich niedorzeczność. A oni, nie mając żadnych argumentów, z zawiści go natychmiast ukamienowali. Wykorzystali moment, kiedy został odwołany Poncjusz Piłat z Jerozolimy. I nie było władcy, ponieważ nie wolno było wykonywać żadnego wyroku śmierci bez podpisu tego, który zarządzał w imieniu Rzymian w Jerozolimie. A w związku z tym, że było, można powiedzieć, bezkrólewie, jednego odwołano, drugi nie dojechał, dlatego w tym czasie wykorzystano ten moment i dokonano samosądu na Szczepanie. Na Szczepanie, który był jednym z 7 diakonów. Święty Piotr, pamiętacie, już można powiedzieć, skarżył się na to, że tyle jest potrzebujących, tyle jest darów i my zamiast sprawować wam sakramenty, zamiast głosić wam Słowo Boże, to my się zajmujemy rozdzielaniem darów. No przecież my tego nie musimy robić. Pan Jezus do czego innego nas posyła. Dlatego wybierają i wyświęcają diakonów, którzy mają obsługiwać stoły, mają wyręczać apostołów w pewnych obowiązkach, których oni wcale nie musieli pełnić, ażeby oni mogli wykonywać zadanie, do których przeznaczył ich Pan Jezus. Jednym z tych 7 diakonów był właśnie święty Szczepan. Musiał wyróżniać się spośród tych diakonów, ponieważ on jako jedyny jest przedstawiany jako ten, który nie tylko obsługuje stoły, ale też głosi Słowo Boże, tak jak apostołowie. A także, jak i podają dzieje apostolskie, te słowa były poświadczone znakami od Pana Boga, ponieważ święty Szczepan również czynił cuda. Nie mogli znieść właśnie obserwatorzy, że święty Szczepan może mówić prawdę, bo ta prawda była poświadczona cudami, które wszyscy widzieli. Ale kochani, prawdę to nic nowego, że chce się ciągle zakopać, żeby ona nie wyszła na jaw.
Bo jest czasami niewygodna dla świata. Bo człowiek, to jeszcze raz trzeba podkreślić, jest bardzo ciężki, żeby zrewidować swoje życie, żeby zrewidować swoje postępowanie, żeby przyznać się do błędu, że nie miałem racji, albo przyznać komuś rację, że rzeczywiście masz rację. Pamiętam takie sytuacje, kiedy rzeczywiście uczyliśmy księży starej mszy i to wiadomo, różne tematy są i czasami było widać przerażenie w oczach tych księży. I pamiętam, jeden się przyznał, taki był ksiądz kanonik, on pracował całe życie w Niemczech, już był na emeryturze i w ramach emerytury też przyjechał uczyć się starej mszy świętej. I on tak po tygodniu warsztatów na takim spotkaniu kapłańskim zamyślił się, taka cisza zapanowała, jakiś temat był, nie pamiętam, taka cisza refleksyjna, bardzo głęboka. I tę ciszę przerywa ten ksiądz kanonik i mówi: bracia, ja całe życie kapłańskie swoje przeżyłem i praktycznie nad grobem stoję. I jest mi tak przykro, że ja dopiero teraz, u schyłku życia, dowiaduję się takich rzeczy. Nieraz jesteśmy zamknięci na prawdę i też chcę, abyśmy też sami zrozumieli, że być może są takie rzeczy w nas samych, takie jakieś skostnienia, takie jakieś trzymanie się kurczowe czegoś, co prawdziwe nieraz nie jest. I nie potrafimy się przyznać do błędu przed członkami swoich rodzin, przed mężem, przed żoną, przed dziećmi, przed sąsiadami. A trzeba stawać, kochani, zawsze w prawdzie. Bo jeżeli nie będziemy stawać w prawdzie, to sami będziemy kamienować tych, którzy rzeczywiście tę prawdę będą nam wytykać. Trzeba zawsze słuchać. Słuchać innych, ponieważ nawet w krytyce może być nieraz ziarnko prawdy. I krytyka może przynieść przede wszystkim dwie korzyści. Pierwsza korzyść to jest taka, że czasami z niej możemy wyciągnąć wnioski dla siebie, bo ziarnko prawdy tam może się znajdować. Ale także druga sprawa, krytyka i uległość wobec tej krytyki, a przynajmniej nie oddawaniem złem za zło, ćwiczy nas też w pokorze. I daje nam też okazję do znoszenia upokorzeń, które świat przeciw nam ciągle pisze w różny sposób i w różnej materii. I dlatego, kochani, dzisiaj postawa świętego Szczepana uczy nas i tak naprawdę koniec tego fragmentu dziejów apostolskich jest bardzo przejmujący i jest zadaniem dla każdego chrześcijanina, dla każdego katolika do końca życia.
Panie, nie policz im grzechu tego. A więc święty Szczepan i Kościół katolicki uczy nas, że odwet, zemsta jest śmiertelnym grzechem. Nie możemy żywić zawiści do kogokolwiek. Dopiero kiedy święty Szczepan odpuścił swoim oprawcom, jak podają dzieje apostolskie i kończy się ten fragment, zasnął w Panu. Będziemy mogli umrzeć w pokoju tylko wtedy, kiedy będziemy pojednani ze światem. I dlatego tego życzę też w drugi dzień świąt każdemu, abyśmy każdego dnia, za każdym razem, kiedy zasypiamy, byli pogodzeni ze światem, byli pogodzeni z wrogami, przynajmniej mentalnie, w naszym odczuciu. Wiemy, że nie żywimy do nikogo zawiści, nie żywimy do nikogo zazdrości. Nic nas tutaj na tym świecie nie wiąże, bo zawiść i zazdrość niestety duszę w czyśćcu najbardziej do tego czyśćca przykleja. Niech więc święty Szczepan wstawia się za nami i wyprasza dla nas tę łaskę miłości wszystkich ludzi, a także naszych nieprzyjaciół. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Kochani, rozpoczęliśmy krucjatę modlitewną o nowego prezydenta Polski, najlepszego na te czasy, według woli Pana Boga. Dlatego, jeżeli masz taką możliwość i zależy Ci na przyszłości naszej ojczyzny, to dołącz do modlitwy. Modlitwa może mieć dowolną formę, ale gorąco zachęcamy wszystkich uczestników do codziennego odmawiania dziesiątki Różańca Świętego w tej intencji. O wybór nowego prezydenta Rzeczpospolitej Polski, jakiego Polska dziś potrzebuje, według woli Bożej. Jeżeli dołączysz do modlitwy, możesz w komentarzu napisać „dołączam”. Subskrybuj nasz kanał i włącz dzwoneczek. Wspieraj tak, jak potrafisz. Zapisz się do nauk. Link w opisie filmu. Jeżeli ta nauka Ci pomogła, przekaż jałmużnę. Obserwuj nauki na naszych mediach społecznościowych. Napisz komentarz ze swoimi spostrzeżeniami. Daj okejkę pod filmem, aby pomóc w zasięgach. Udostępnij lub wyślij do znajomych. Sprawdź nasze inne propozycje w opisie filmu. Niech Ci Pan Bóg błogosławi.